Dzień dobry, nazywam się Andrzej Kopeć i jestem prezesem Polskiego Banku Spółdzielczego w Ciechanowie. Instytucji, która od ponad stu lat jest związana z Ciechanowem i w ogóle z północnym Mazowszem. Witam Państwa w ten pogodny, wietrzny dzień z miejsca, które jest jeszcze niepozorne, ale w stosunku do którego my jako lokalny bank mamy bardzo poważne plany. I nie mam tutaj na myśli budowy nowej centrali. Znajdujemy się na Ciechanowskiej Pętli pomiędzy ulicami Wierzbową i Kargoszyńską, w miejscu, które ciechanowianie wykorzystują do aktywnego wypoczynku. Jeżdżą na rolkach, biegają, jeżdżą na rowerach. W tym roku Polski Bank Spółdzielczy w Ciechanowie obchodzi okrągłą sto dwudziestą rocznicę działalności. Chcemy upamiętnić ten jubileusz poprzez posadzenie w tym miejscu stu dwudziestu pięknych jubileuszowych drzew, stu dwudziestu pięknych różowych kasztanowców, które zmienią tą ulicę w piękną aleję Polskiego Banku Spółdzielczego. Nasz dar dla Państwa. Wybraliśmy taką formę świętowania naszego jubileuszu, ponieważ chcemy odwdzięczyć się Państwu, mieszkańcom Ciechanowa, naszym klientom, naszym pracownikom, naszym właścicielom za to, że byliście i jesteście przez te sto dwadzieścia lat z nami. Urodziny banku będziemy świętowali w piątek czwartego października. O szczegółach wydarzenia będziemy informowali Państwa na bieżąco, na naszej stronie internetowej, na naszym Facebooku. Zapraszamy do śledzenia i do zobaczenia.